Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina, ze mną jest Marcin.
Siemanko.
<laughs> Tak.
<laughs> Chciałem inne przywitanie, już chciałem powiedzieć no cześć, ale spoko.
To i tak wiesz, 2 dni między odcinkami, więc... To jest nasz trzeci odcinek ze Sniper Elite V2.
Oj, oj, oj. Nie. Ta misja będzie dłużej trwała, dlatego że tutaj będziemy musieli wejść do muzeum, w którym będzie po prostu rzeź.
Co?
Będzie gorzej niż w poprzednim odcinku, gdzie rozwaliliśmy ich na tych rusztowaniach.
Nie no, sobie daliśmy radę, teraz też możesz zaakceptować to, tak?
Okej.
Marcinek nam się zawiesił.
Rozmawiałem. A powiedz mi, ty masz też tak, coś takiego, że wchodzisz w grę i nagle po jakimś czasie dopiero ładują ci tak jakby tekstury, że masz takie gładkie, a dopiero potem masz teksturki?
Nie, przynajmniej nie zauważyłam.
A to ja mam coś takiego na przykład przy BF-ie też od czasu do czasu. Nie, po prostu ja mam kartę graficzną dość... Ona jest z 2010 roku, ale jeszcze wyciąga BF-a na wysokich, więc jest okej.
Mogę sobie tych panów tutaj pozabijać?
Tam jest ich masa, więc i tak będziemy we dwójkę rozwalać.
No, ale ja chcę sobie...
No to szybko.
Czekaj, poczekaj, bo mi się Mówiłam, kurw, nie!
To ty? To ten? <laughs> Przepraszam.
No dostań, żeż heada. W ogóle oberwij.
Ej, wiesz co, z tego właśnie filmiku może wyjść parę, te dwa odcinki, wiesz?
Tak, zobaczymy, jak nam tam pójdzie.
A jeśli na przykład będzie film trwał 30 minut, to wrzucisz go naraz, czy po prostu podzielisz na dwa odcinki?
Wrzucę na raz.
Okej. To nie będzie trwał więcej niż 30.
No to dam radę. Chyba że coś zlamimy, nie?
Mhm. W co nie wątpię.
Na razie idzie nam całkiem, całkiem dobrze. Ej, skąd oni strzelają?
Z góry tam z muzeum strzela snajper. Tylko nie mogę ogarnąć, gdzie siedzi, wiesz? Aha, tam siedzi. Patrz na to. Widziałeś to?
Nie.
No, to szkoda, bo był 1000 punktów zostałem za killa.
To nice. Dobra, złazimy na dół?
Czekaj, bo tutaj jeszcze są jeszcze.
Gdzie są?
Z góry lepiej, tutaj za autami siedzą.
Gdzie się kitrają? Ty, gdzie ty ich widzisz?
Czekaj, bo skądś do mnie ktoś jeszcze. Czekaj, tam jest beczka, patrz.
A tam nie ma gdzieś snajpera?
No właśnie, chyba jest snajper, wiesz? Chodź, wyjdziemy, to wtedy chyba nie... O, o!
O, czekaj, dobra, mam go.
Okej. Będzie ładny kill, dawaj.
Poszło.
Przyceluj.
Trafienie w głowę.
Aha, okej. Myślałem, że będzie pokazany.
No właśnie nos.
A jestem łysolem, podoba mi się sobie. <laughs>
I tak lepsza fryzura niż na Justinka.
Oczywiście.
<laughs>
Jeśli jak to wrzucisz, to i tak będzie Justin już zapomniany.
No, zawsze można przypomnieć. Dobra, idziemy, Marcinku.
Ale szkoda, że nie będzie 2 tygodnie. I 2 tygodnie bez TeamSpeaka z kolegami to...
O. A z kolegami, a to ze mną już nie, tak?
Ty jesteś koleżanką.
No, ale sam fakt, powiedziałeś, że z kolegami.
I dobra.
Ty, mostu nie ma.
Ale no to ten most potem tutaj się jakby zreperuje. Coś chyba w tym stylu. Nie, tamten. Bo my musimy przejść na...
Ty, bo tu jeszcze panowie są.
Musimy przejść naokoło do muzeum.
Marcinku, bo tam źli panowie.
Wiem, widzę.
Ale dostał w czapę. I to dosłownie w czapę.
A gdybyś ogarniała snajperkę, wzięłabyś bez, tak jakby bez fizyki?
Nie, bo nie ogarniam.
Okej. Chodź.
Chyba że chcecie jakiś tam jeden odcinek bez fizyki, to dajcie znać.
No.
To do czasu, aż teraz i tak nie będziemy przez 2 tygodnie nagrywać, to może ja sobie pogram na singlu i postaram się tu poogarniać.
No, bo jeszcze nagramy chyba jeszcze jedną misję gdzieś, nie?
Tak, jeszcze dzisiaj jedną i... Albo jeszcze dwie. Tak, bo to jest trzecia.
Jeśli nam się...
Tak, jeśli nam się uda. No zobaczymy, zresztą się na razie my się nie przejmujemy.
No. Jeszcze się okaże, że dzisiaj nagramy wszystkie.
Jak tam wyjść?
<laughs> Nie, to musimy iść naokoło. Sorry, tutaj górą chyba. Wiesz? Czekaj, ogarniemy.
A nie dołem?
No dołem.
Skoro schody w górę są rozwalone, a schody w dół są całe, to którą stroną idziemy, Marcinku?
O, tutaj chyba będziesz na nową broń, wiesz?
O! Daj.
Chyba tutaj dostaniesz Mosina, który jest bardzo dobrą snajperką. Uważaj, uważaj, dwóch.
Ty, tutaj są jacyś panowie.
Czterech! Uważaj, uważaj, zabiją mnie, zabiją, odsuń się.
Nie zabiją.
Już? <laughs>
No. <laughs> Ja mam im podpierdzielić jakąś broń, czy coś?
Nie, nic.
Nic, to idziemy.
Nie, to nie chyba tutaj, chyba pod koniec tej misji, wiesz?
Ty! Marcin! Żeś mi łeb wsadził pod tego. Bym ci heada sprzedała.
Ale i tak byś mnie nie zabił. Nie ma tutaj friendly fire. <laughs> Wow, jaki head.
Dziękujemy panu. A jak? Chyba powoli zaczynam ogarniać tą grę.
To spoko. Jak na razie tylko dwie misje. To jest trzecia, to jest trzecia, tak?
Tak to jest.
Okej.
Czekaj. No, dawaj łepek.
Słyszał nas już.
Nie słyszę.
Tutaj jest jeden.
Przynajmniej nie ten. <laughs> A za resztę nie odpowiada.
Ja myślałem, że do niego celujesz, a ten się na mnie patrzy i do mnie strzela, a ty strzelasz do kogoś innego, no super.
A ja zestrzelam do tego, który tego.
<laughs> Nie tędy, wyżej chyba. Po co go podnosisz?
<laughs>
<laughs> Twój fan.
To był hejter, trzeba było te, wiesz, trupa rzucić przed igle.
<laughs> Tak.
Ale ładnie czachę rozwaliło.
O, tutaj chyba...
Ojojojojoj! 2 za 1! <laughs> Haha!
O, tu masz broń, proszę.
O, i czym to się bierze?
Brawo.
Mosin Nagant 1891-31.
Jej, aż se golne napoja.
The Russians sure know how to make a sniper.
Dobra, i ja zrozumiałem co innego, ale spoko.
I bądź tu grzeczna.
<laughs> Wow! Z biodra, huhu.
W tej grze się do bani z biodra strzela ogólnie.
Ale trafiam za... Oj, oj, uważaj, uważaj, uważaj! Stój, cofnij się.
Gdzie? Na co?
Tam jest taka grupka gości, którzy będą szykować defilady i można nawet trzech naraz zdjąć, jeśli się na siebie nałożą. Patrz, ja to zrobię, patrz. O, ja myślałem.
A ja zdjąłem dwóch.
Masz farta do dwóch. Czemu ja mam Mosina? Ja chcę moją, idę po moją.
Nie jąć, strzelaj.
A, dobra.
Cwaniaczek z lepszą bronią i będzie tu zgrywał bohatera.
Wolałem
Ha, mój head. Czy eliminacja tylko było.
Sniper.
Gdzie?
Nie wiem. Tu.
Zdjąłeś go?
No. Idziemy. Nie, jeszcze tu chyba...
No przestań mi tu dupą biegać przed celownikiem!
Oks.
No weź, że to przeładuj, ślimaku. Jak ja lubię te zwolnienia, bo jakie to jest fajne.
Ty nie lubisz niepoprawnej polszczyzny.
Znaczy nie, nie lubię pokemonowej gadki.
A, czyli to... A dobra, nie będę tego wymawiał, bo się przy tym wkurzę.
Tak.
<laughs> Czyli trzy zamiast... Czyli ty zamiast trzy jest pokemonowe, tak? Tak.
Znaczy zależy też jak... Zauważam, że ludzie z Krakowa <laughs> bardzo często zamiast trzy mówią czy.
Mhm. No to ja mówię tak, cześć. A jestem z Krakowa.
Ale to się jeszcze tak nie ten, ale jest jakaś taka zależność.
A co mówią niektórzy cześć? Czy eść? Czy coś w tym stylu?
Nie, niektórzy mówią czy zamiast trzy.
Czyli cześć, tak? O.
Nie, nie, nie w tym sensie. Czekaj, bo tu jest ciul.
Aha, dobra. Ej!
Nara. Co?
Teraz dwie bomby trzeba podsadzić.
Spoko.
Widzisz to wejście do muzeum, tam kawałek dalej?
Widzę chyba.
No to my tam będziemy mieli przerąbane. Ja tam 4 razy padłem na singlu.
Ty, to jest gdzieś jakiś snajper.
No to trzeba go zabić.
Haha! 190 metrów i trafienie w głowę.
Czekaj, jak tu trzeba było zejść? Czekaj. Aha, dobra, już wiem.
Tu jest jakiś ten.
Gdzie masz wgłębienie? LOL, czekaj. Jesteś?
Jestem.
Nie, bo miałem laga, jak zwykle. Biały tak jakbyś ślizgała się po ziemi, nie chodziła, ale spoko.
Ej, jak tu przejść?
Czekaj.
A nie, chyba tędy, Marcin.
Któredy?
Tędy.
<coughs> No pewnie. Ten ogarnie.
Dokładnie. Mam dziwne wrażenie, że ty ogarnięcie masz.
Która jest godzina? Zerknę sobie. 17.
Zerkam, zerkam.
Idę podsadzić drugą.
Idź, podsadź. Ach. Ach. No chodź.
Ach. No idę, idę. Nie, tylko uważaj, stój, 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 stój. Ja sobie tutaj przyceluję do gościa, który tu... Uważaj, uważaj! Nie zabijaj go od razu, bo tutaj ten... Masz pistolet z tłumikiem, zabij go z pistoletem z tłumikiem.
Nie mam pistoletu z tłumikiem, mam pistolet z tłumikiem?
Pod trójką. Pod trójką. Masz trafić headshota, bo inaczej misja będzie zła. O, już nie.
No trafiłam mu heada, ej!
Dobra, już wiemy. Ale nie miałeś tego, nie trafiłaś za pierwszym razem.
Trafiłam właśnie, to jest głupie!
Jeśli nam się uda, to będzie koksy.
Na razie nam się w miarę udaje.
Tylko trzeba ich najpierw okrążyć ich, tak, bo tutaj jeszcze są na placu i będą zaraz szli od tej strony. Idą, idą. Uważaj od prawej. O, <laughs> co to było?
Ho, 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 ho. Detonacja.
Aha, spoko.
Chyba mu trafiłam w tego.
Ej, pisało ci zdalne zdetonowanie?
Tak.
No to właśnie zabijać gościa przez jego granat.
No kurde, zaraz będę do ciebie strzelać.
No, zabijam go z tego, jakby tutaj było automatyczne celowanie z biodra. Chodź. Gdzie mamy iść? Naciśnij sobie tab, to będziesz wiedzieć.
Nie wiem.
A, tam, okej. Uwaga. Tutaj mogą być. Ej, gram z tobą, to mam lepszego skilla.
No. Nie, po prostu ja gram ogólnie słabo i przez to ty masz lepszego skilla. No, mój był!
To z pistoletu jest klik lepiej zestrzelić, jak są bliżej, wiesz?
Ale ja ich wolę ze snajperki, bo ze snajperki jest lepszy efekt.
Uważaj, teraz będą prawej. Za nami.
To ich zdejmuj.
Czekaj, wiesz co, postawię tutaj minę, wiesz?
Postaw.
Za nami dwóch, dwóch, uważaj. A przed nami.
Czekaj, bo tu miałem...
<laughs>
Ja tu lecę na pałę, nie wiem.
Wyciąg pistolet.
No bo psujesz mi zabawę.
Wiesz co?
Cio.
Naciśnij Z i poszukaj miny lądowej.
No miałam, no.
I naciśnij F tutaj, gdzie stoisz, żeby nam tutaj nie... O, dobra.
O. Jakie synchro.
No, <laughs> widziałem.
<laughs> Się zgrywamy.
No. <laughs> O, tu będzie mordor. Lubisz mordować, nie?
<laughs> Lubię.
To dobra. <laughs> Tutaj mamy amunicję, więc bierz sobie ammo. Okej, i teraz musimy to fajnie ogarnąć. Strzel w ładunek wybuchowy pod... O, w ładunek wybuchowy trzeba strzelić.
Dobra, czekaj. Ty w jeden, ja w drugi? No kurde, coś strzelił już.
No da...
No zepsułeś, bu.
Nie, dobrze jest, jeśli filmik, to jest dobrze. Patrz, dwa na razie.
Nie, bo ja też się chciałam strzelić.
O,
No bo zazwyczaj jeden wybuch odpali drugi, Marcinku.
no dobra. Ostatnio mnie odwalił.
Tak.
O lol, jak rozwal...
Dla mnie jak są na takiej bliskości, no proszę.
No wiem, dobra. I teraz rozwalamy.
Dobra.
Wow!
Teraz się przede wszystkim trzeba położyć.
Wiesz, że właśnie tutaj będą czołgi?
Jakie czo... Uhuhuhu. Ale pan ładnie heada dostał. A ten pan na daszku już nie żyje.
Czołg jedzie!
No to...
Widzisz to?
Widzę to.
<laughs> I bum.
Uhuhuhu.
<laughs>
Marcin? Wszystko okej?
Wiem, teraz wszyscy hejtują mój śmiech.
Ja się zacząłem cię martwić. Skąd oni kuźwa strzelają?
No ale może widzowie mnie polubią.
A może nie.
Możesz zniszczyć pojazd.
Strzelają z bak, dziękuję za tą jakże mi niezbędną do życia informację. O, ale dzięki temu, że miałem zbliżenie, zobaczyłam sobie drugiego.
Tam są jeszcze dwa czołgi.
To czekaj, ja sobie jeden zestrzelę.
Ale one są tak jakby nieżywe.
Nie można sobie do nich strzelić.
Nie można ich zabić.
Bu.
Wiesz co? Właśnie chyba wróciliśmy. No, trzeba iść, chodź.
Już?
No. Ale tam jeszcze będzie Mordor. Ojoj, tego wiecie sobie pistolet, bo tutaj będą szli kolejni nasi wrogowie. Pomóż, pomóż! Okej, dzięki.
Czekaj.
Kurczę, ja jestem dużym spoilerowcem. Spoileruję już grę przed samym początkiem.
Tak. Zdecydowanie.
No. Tutaj będzie.
Nie dajesz mi elementu zaskoczenia.
Okej, dobra, to sobie tam zabijaj.
Tylko wiesz, nie ma sensu tutaj stania, bo jest tam dwóch snajperów.
No to ich ściągaj, a nie.
Trzeba się schować za autem, chodź.
Czekaj, bo ja mam tutaj pana do zdjęcia, a nie.
Właśnie, który mi rzucił granata.
No.
Dzięki.
Gdzie ty jesteś?
Na ziemi.
Jak tyś tam zlazł?
No tutaj po schodach. Co ty tam stoisz?
No bo tu jest fajnie wysoko i sobie mogę ich ściągać.
Czekaj, gdzie się snajper? A to ty! <laughs>
Tak, to ja, ale ogólnie gdzieś jest. O, widzę cię.
Za nami. Lol.
Co do Marcinka mi tu strzelasz?
A za nami snajper.
Jak za nami?
Widziałaś to? Nie.
Nie.
No to szkoda, bo był piękny head. 250 metrów.
To ładny.
Dobra, idę na hardcore, co mi tam?
Ty czekaj, bo ja muszę zejść.
Aha, no tak, to chodź.
Kurde, ej, ja skądś dostaję.
Czekaj, gdzie się snajper? A, widzę go, kolega! Przeszliłem mu podniebienie, wyszło głowo, wyszło końcówką głowy.
Ślicznie.
Mniam.
Nice. I smacznego wszystkim tym, którzy właśnie jedli obiad.
<laughs>
Tu nikogo nie ma. Są. O fuck. No kucnij se, kucnij se, po prostu se kucnij.
Ładnie. <clears throat>
Trafienie w głowę.
Wiesz co, bardziej się przekonałem do TeamSpeak'a niż do Skype'a. Jest lepszy według mnie.
Tak, jest zdecydowanie lepsze. I pozwala na nagrywanie z każdym bez jakichś większych potrzeb.
Mhm, bo Skype jest taki, że nawet jak ktoś wbije na przykład przy nagraniu do pokoju, to słychać to. Wow!
No.
Widzę to.
Ho, ho, ho!
Skype jest taki, że jak wbije mi ktoś nagranie do pokoju, to tak naprawdę trzeba je skończyć. A TeamSpeak raczej nie.
Nie, to jest fajne. No skąd ja dostaję, czy...
Wow, zabiją, zabiją! Zabiją!
Kogo zabiją?
No mnie! Mam szary ekran cały.
No to co ty robisz?
No, rzuciłem się.
To się cofnij!
Żyję, żyję już.
Ty czekaj, bo ja skądś obrywam, nie wiem skąd.
Gdzieś jest jeszcze jeden snajper, wiesz? Aha, tutaj w oknie gdzieś był, wiesz? Czekaj, tutaj jest gdzieś otwarte okno, w którym on siedzi. O! Na dachu.
Aha, tutaj też tak. Właśnie w tym momencie mi mignął, jak do niego strzelałeś. A tu jesteś, pało.
Czekaj, gdzie teraz? Gdzie masz pałę? A, tam.
<clears throat> Ja nie mam.
A. <laughs>
Że tak powiem. Fuck! Sniper. Ej, coraz szybciej strzelam w sniper elicie normalnie. Nie, ja się chowam.
Ten lecej będzie miał największą oglądalność. Kina nie przeklina. <laughs>
Ty właśnie muszę sobie dać ten. Czy przeklinam, ale mało.
Daj, ej, wiesz co? Daj sobie przy tytule filmu plus 3.
Dobra.
<laughs>
<laughs>
Czekaj, gdzieś jest jeszcze jeden snajper, wiesz?
Czekaj.
Nie mów mi, że skończyliśmy. Nie. Już! Już. <laughs>
<laughs> Nie no, idzie nam bardzo dobrze. Jest okej.
No.
To co, komentujcie, subskrybujcie. Łapki w górę mile widziane. Ha, najdłuższy strzał mój. Z wami była Kina i ze mną był Marcin.
I Marcin. No i cześć wszystkim.
Trzymajcie się, cześć!